Witam Was! Pochwalę Wam się, jakie przez ten czas dorwałem części do Escorta. Oczywiście jeszcze mam dużo jeszcze do ogarnięcia z tymi częściami, bo jeszcze trochę tam brakuje mi, żeby go doprowadzić do stanu, powiedzieć, no igły chcę go doprowadzić, bo rodzi się pomysł, że zlot będę właśnie organizował Forda Escorta w przyszłym roku. Kto ma Escorta, to więc zapraszam. Dobrze, to przejdziemy sobie do tych części. Tutaj takie lampy sobie kupiłem, które wynalazłem niedaleko mnie powiedzieć. Szkoda, że to był Escort właśnie Cabrio, bo wiecie jaki mój jest. Mój jest hatchback. To tam światła się dopasuje oczywiście, ale już klapę i inne rzeczy tam jest już trochę inne. Taką półkę tam dopasować i inne dużo rzeczy. Dobrze, nie będę wam opowiadał tyle, bo filmik znów zajmie dużo czasu. To jest oczywiście oryginalna lampa Valeo. Oryginalne właśnie są do Escortów Valeo. Tutaj taka i taka. Tutaj druga do tego. Ja oczywiście muszę jeszcze trochę odnowić, bo tutaj myłem tutaj tą całą obudowę, ale one są jeszcze brudne w środku. Lustra bym musiał wymienić w środku. Mam w idealnym stanie lustra od innych świateł, od tych, co miałem przy swoim, te oryginalne, ale przy moich już to się urwało. Tutaj i już były takie już naprawdę już, te są naprawdę ładne. I jeszcze wam powiem, co ten Escort ma. Oryginalne żarówki. Nie wiem, czy złapię to ostrość. Nie chcę coś złapać, ale mogę wam powiedzieć, ta jest trochę, trochę zajechana, ale mogę wam powiedzieć, że to są żarówki Motorcraft. Same te żarówki patrzyłem 20 zł na Allegro. Nowiutkie oczywiście. I tutaj druga też, ta jest w idealnym stanie, wam powiem. Nie mogę coś wyjąć, muszę drugą ręką. O, już wyskoczyło. O, ta jest w oryginalnym stanie. I to jest Motorcraft żarówka. Pokażę wam wszystkie te części, które dorwałem niedaleko siebie, te części i nie musiałem ich oczywiście tą paczką sprowadzać, bo po nie pojechałem. Miałem tam chyba 90 km. Te światła dorwałem. Ten lewarek. Zawsze chciałem taki mieć.
Oryginał Escort. I jeszcze dorwałem z tymi światłami w gratisie dostałem, powiem wam, wtryski. Ale tam wtryski, ja jestem taki, że wtryski powinno dawać się do regeneracji. Według mnie tak. Nie powinno się przemieniać. Powinno się według mnie dawać to do regeneracji. Tutaj takie nakrętki. To oczywiście też kupiłem. Wtryski dostałem w gratisie. I tutaj taka cewka. Też oryginał Motorcraft. Trochę też do ogarnięcia, ale to się ogarnie. Tutaj już, bo z tej paczki, nie paczki, tylko z zakupu tu to, od jednego faceta kupiłem to, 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 te światła i lewarek 50 zł chyba. To niedrogo powiedzieć, co? Tutaj takie boczki powiedzieć, dorwałem też oryginały z taką tapicerką jak mój. Wszystkie takie same. No to już grubo trzeba położyć pieniędzy. Od jednego tam kupiłem takiego, co handluje częściami, 60 zł jedno. I trzy tylko miał, ale po 2-3 miesiącach udało mi się dorwać. Nie miał akurat tylniego prawego boczka i musiałem dorwać i dorwałem ten osobny za 50 zł. Musiałem oczywiście to tam paczką, musiał mi przysłać. I tutaj taki boczek, tylko tutaj tego nie ma. Dziś też bym musiał to dorwać. Takie coś. No ale to powolutku się doprowadzi. Tutaj też od takiego dorwałem z Facebooka powiedzieć, bo na grupie jestem takiej tam Ford Escort i dorwałem akurat. Tutaj takie ładne potrzebie, bo u mnie tutaj to jest wyłamane tu, a tu jest bardzo ładne. I tutaj jest trochę też u mnie ułamane, a do tego nie ma nic, się nie można doczepić. Tutaj schowek się otwiera ładnie, bo u mnie też był ułamany i on osobno sobie odchodził. To od tego pana dostałem, nie dostałem, bo powiedzieć kupiłem oczywiście. Marcin, nie mów tak, bo kurde, nieładnie. To kupiłem całą tą konsolę, tylko u niego było tutaj ułamane i A mi bardziej zależało na tym. To tą całą konsolę mi wysłał. Ta jest oczywiście moja, a jego gdzieś tam mam schowaną. To całą deskę rozdzielczą dostałem, tą znaczy konsolę, ale on, oczywiście, kurde, czarna oczywiście, a moja jest szara. Te pierwsze egzemplarze Escortów, te 95 rok mają w czarnym kolorze właśnie, a te późniejsze już są takie szare z metalikiem. To ten zegarek tam był, tutaj te pokrętła, bo u mnie jest tutaj wytarte. Tutaj taki przycisk, bo moje już takie zżółkły, a tu są ładne takie białe. To od niego kupiłem to i powiedzieć te tutaj te, jak to nazwać? Słoneczniki, o, tak powiem. Bo moje też już w paskudnym stanie, a te są, powiedzieć, w przyzwoitym stanie i sprawdzałem, jak one się domykają i powiem wam, no, dobrze się domykają, ładnie. To będzie drugi zakup kupiony i tutaj tam z takiego szrotu niedaleko mnie takie radio też dorwałem. To kupiłem, co przedtem wam przedstawiałem, za 50 zł plus wysyłka. Tutaj takie radio z jednego takiego szrotu dorwałem za 50 zł. 50 zł chcieli za takie radio. Wszystko działało oczywiście, bo sprawdzałem. Tylko musiałem przełożyć ten cały tu mechanizm od kaset, bo w tamtym coś nie działało, a reszta ładnie działa. Tutaj takie rzeczy na złomie dorwałem. Tutaj oryginalny. To myślałem, że bo był Escort na złomie, ta taka wersja, ta podstawowa, taka bez niczego. Miałem brać tam dużo rzeczy na drugi dzień. To mi się tylko udało wziąć. I takie coś. I tutaj znaczek. To i to mi się udało tylko od tego Escorta wziąć, bo znaczek oczywiście oryginał też, bo ja taki zamiennik miałem na tyle. Jest bardzo ładny.
To tylko mi się udało dorwać, bo na drugi dzień już Escort był zgnieciony, powiedzieć. Miałem dużo tam rzeczy brać, bo silnika tylko nie było, a tak było, powiedzieć, wszystko. Mogę wam powiedzieć, że ten silniczek krokowy, one pasują od modeli, od Fiesty. Z tych lat co Escort właśnie. Ta Fiesta z takim przebiegiem może być to dobre. Zobaczymy, przepłukać to, wymyć jakoś i zobaczymy to, jak to będzie, bo ja mam taki zamiennik, bo moja już klękła. Przyszedł czas, że już przebierała. I co tu jeszcze wam pokazać? O, tutaj nie pokazywałem kołpaków. To są takie, powiedzieć, takie leżaki magazynowe. To już naprawdę szaleństwo, bo powiem wam, ile one kosztowały. To są takie leżaki magazynowe, dorwałem je na Allegro. 200 zł chyba za nie prawie dałem. Tak dokładnie wam powiedzieć, już je mam ze 4 miesiące. Sobie przypomnę, 180 chyba dałem z przysyłką za te kołpaki. Takie. To są takie leżaki magazynowe. I tutaj wszystko wam opowiedziałem? Chyba wszystko, co tutaj takie dorwałem. A teraz wam pokażę takie świeże nabytki. To oczywiście już dzisiaj odpakowałem. Miałem z wami odpakować, no ale cierpliwość, ciekawość powiedzieć mnie zżerała. Takie dywaniki dorwałem za stówkę. Plus wysyłka oczywiście. Takie dywaniki wam powiedzieć, dorwać to naprawdę trudno jak. Szukałem jej, szukałem, nie mogłem znaleźć. Z tym boczkiem jednym też na boczku mi zajęło 4 dni znalezienia, tak dobrego znalezienia takie boczki. Te dywaniki mi załatwił taki tam Tadeusz, powiedzieć. I bardzo mu dziękuję za te dywaniki, co mi je załatwił. Bardzo ładne są. Zawsze marzyłem o takich dywanikach. Takie dywaniki. Made in Germany.
Tak wam powiem, że o tych dywanikach najbardziej marzyłem i o tym lewarku. O tym najbardziej marzyłem. Jeszcze dużo szukam innych części. To wiecie, trzeba szukać. Trzeba. Dobrze. Tutaj paczek nie rozpakowałem. Za chwilę sobie je rozpakujemy i zobaczycie, co tutaj mam ciekawego. Dobrze. Z wielkimi trudami jakoś się rozpakowało tą paczkę. Zawsze to jakoś za bebeszą nie da się rozpakować, ale jakoś rozpakowaliśmy. I takie coś to. Taka konsola w ładnym stanie w miarę, bo nie jest nigdzie wytarta, powiedzieć, w żadnym miejscu. Tylko są takie dekoryski. Tutaj troszkę, ale moja to już była już naprawdę nieładna. Szpyciła trochę. I powiem wam, ta ma wszystkie zaczaski. A w moim to już jest niektóre połamywane. Wszyściutkie, bez wyjątku. A tutaj nie ma, bo tutaj nie jest montowany. O tutaj, tutaj, tutaj. Tu pokazywałem wam. Tutaj trzeba tego bardziej nadgiąć, bo jest taki nie wystaje, ale to się zrobi. Dobrze. I tutaj. Tutaj taki zbiorniczek wyrównawczy do płynu chłodzącego. Mi zależało, żeby ta naklejka była. I ma tą naklejkę, bo przy moim już nie ma. O każdy szczegół dbam w tym eskorciku teraz. I tutaj taka listwa, która idzie wewnątrz, zaraz przy progu, bo u mnie tutaj jest ułamane. Dobrze, szybko wam opowiadam, bo zaczyna kropić. Tutaj to nie jest w takim ładnym stanie, ale to sobie przełożę od tego, bo to jest bardzo ładne. A tu już takie, no średnie, te są w miarę ładne. Ten ostatni już farba schodzi. Ile dałem za te części? Za to, za to i za to. O, trochę przestało padać.
Wysyłka dużo kosztowała, a części wam powiem 130 i wysyłka plus 80 zł. Ale nie dziwię się, że aż tyle, bo tego materiału no jest wart za tyle. Jest, a jest tego. Dobrze, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.